Dzień dobry. Dzisiejszy filmik będzie o, o wizji i strategii. Wizja i strategia. I często podchodzimy do wizji i do strategii z naszym doing mode, czyli naszym roboczym mode. To, że, że coś się dzieje, coś trzeba robić. I to jest bardzo ważne. Mamy jakiś plan, wybieramy kroki, jak do tego planu dojść. Skupiamy się na przyszłość, bazować na to, co się nauczyliśmy w przeszłości. I dużo myślimy o tym, są słowa, analizy, symbole i tak dalej. I to jest świetnie i, i to trzeba. Ale musimy pamiętać, po angielsku a, się mówi human beings, czyli człowiek, który jest. Being to jest bycie. I też mamy mode w naszym mózgu, który jest skupiony na bycie. I to jest bardzo bardziej skupione na tym, co jest tu i teraz. Mniej słów, bardziej taka bezpośrednia, bezpośrednie do, do, do czynienia z tym, co, co jest. I żeby najlepiej podejść do strategii, do wizji, to musimy mieć balans między tym i tym. Jaką strategię masz, żeby teraz, tu najlepiej myśleć? Bo nawet myślenie o przyszłości i przeszłości się dzieje tu i teraz. Jaką strategię i wizję masz, żeby lepiej zarządzać twoimi myślami, twoją uwagą, twoimi emocjami? Nie zawsze możemy tym roboczym częścią mózgu to załatwić tak dobrze, jak tym bycie część mózgu. Chcę wam powiedzieć historię, bo trzeba być obecnym, trzeba być świadomym, uważnym, żeby najlepszą strategię wybrać. To nie chodzi tylko o to, żeby znać najlepiej rynek i technologię, i biznes, i klientów, i zespół, ale też trzeba znać siebie. Wady, te silne strony i tak dalej. I taka świadomość jest na samym początku, na tym trzeba bazować. I historia idzie tak o. Był sobie student i student był z nauczycielem przez parę lat i zdecydował, wiesz co, nauczyciele, ja, ja muszę iść.
Ja muszę ucieknąć stąd. Ja muszę podróżować dookoła całego świata. Ja muszę się uczyć od różnych nauczycielów. Ja muszę mieć różne doświadczenia. Ja chcę być bardziej świadomym, bardziej uważny, bardziej tu i teraz i doświadczać to wszystko. Ja muszę coś, coś zrobić, żeby to osiągnąć. Ja mówię, dobrze, dobrze, idź sobie, wróć za parę lat, opowiedz mi, co się nauczyłeś. No i parę lat mina, wraca ten, ten, ten student do nauczyciela, bardzo zekscytowany, jaki on teraz jest świadomy, jaki on jest teraz, jak on wie, jak on wszystko czuje i, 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 tak, da-, i tak dalej. Był sobie, tak jak teraz, taki deszczowy, mokry dzień, a przyszedł do, do, do tego mieszkania z parasolą, położył parasolkę na dół, ściągnął buty, wchodzi do tego nauczyciela, taki zekscytowany, chce właśnie mu powiedzieć, nauczycielu, ile ja się, jak ja jestem świadomy. I nauczyciel mówi, dobrze, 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 spokój, poczekaj, poczekaj, zaraz mi wszystko opowiesz. Jak jesteś taki świadomy, tak dużo się nauczyłeś, wiesz, co się dzieje w każdej chwili, to powiedz mi, przyszłeś z parasolem? Tak, tak, przyszłem z parasolem. Zostawiłeś jego przy drzwiach? Tak, zostawiłem. Po lewej czy po prawej stronie? Idź sobie na jeszcze parę lat, idź sobie podróżować, sobie uczyć, żeby być bardziej <laughs> świadomą osobą. Ale tak naprawdę bez żartów, jak ja mogę zacząć ćwiczyć moją świadomość, moją uważność, żeby być bardziej obecny? Oczywiście koncepcyjnie możemy to się uczyć, ale też trzeba empirycznie to się uczyć, czyli doświadczenie. I jak myślimy o danych, im więcej danych mamy, to wtedy możemy lepiej zarządzać, lepsze decyzje podejmować. Teraz, w tej, w tym momencie, w którym jesteś, możesz myśleć o tym, co masz na głowie, to, co słyszysz ode mnie. Możesz zanalizować albo planować, co ja będę robił po tym. Ale też możesz czuć stopy na ziemi, pośladki na siedzeniu, oddech. Może jakieś emocje teraz są. Może jakieś wrażenia. Jest dźwięk, jest zapach. Bardzo dużo teraz jest rzeczy. Często żyjemy w głowie i planujemy strategię, naszą wizję tylko głową.
Ale jak możemy też używać ciało, nasze zmysły i więcej rzeczy, to mamy więcej dań, których możemy wtedy używać, żeby lepiej mieć tą strategię i wizję. Czyli praktyka, co możecie robić i ćwiczyć, to po prostu używać więcej waszych zmysłów w teraźniejszości, żeby podejmować najlepsze decyzje. Dzięki Wam serdecznie, jak zwykle, za czas. Widzimy się w następnym filmiku. Hej!